No.
Wojtek Gandecki, Tomasz Migdałek, blog birofile blogspot kropka com. Po raz pierwszy degustacja w szerszym składzie, poszerzonym. Jesteśmy po Coffee Stoucie, a teraz przechodzimy do pozycji niemieckiej. Piwo z browaru Schneider, Schneider Weisse, to jest Meine Hopfenweisse, tak jest to piwo nazwane. Jest to pszeniczny doppelbock. Weizen doppelbock, osiem przecinek dwa procent alkoholu. Ekstrakt niestety nie podany, ale się tym nie przejmujemy.
Tak, w zasadzie zastanawiam się e, tutaj, jedyna nie wiadomo co znaczy to tap, e, tap pięć, tap pięć.
Ja myślę, że to są takie nazwy właśnie jakieś tam takie specyficzne dla po prostu dla e, tych ich piw.
Mhm.
Oni tak sobie chyba je nazywają.
Mhm.
I stąd, stąd to.
Tak. Dokładnie.
Ja już tu sobie to ładnie przeleję.
Tutaj przelej sobie, natomiast chciałbym tutaj podkreślić, że moje piwo w zasadzie już jest przelane do kufla mniej więcej z dziesięć minut temu, a cały czas fajna piana, co nie jest e, oczywiste w piwie pszenicznym.
Mm. Znaczy się wiesz, generalnie piwa pszeniczne raczej słyną z tego, że ta piana jest całkiem spoko, nie?
Znaczy no u mnie różnie to było w tych, które piłem, e, natomiast faktycznie tutaj ta pianka bardzo ładnie wygląda, prezentuje się naprawdę, aro-, aromat jest potężny, dokładnie tak jak tutaj woltaż tego piwa jest potężny.
No ale aromat jest potężny, potężny. Goździki, banany, no woltaż osiem przecinek dwa, naprawdę no.
No powiem Ci, że
Ostatni Weizen doppelbock, to nie był to Weizen doppelbock, tylko doppelbock po prostu, wędzony, yy, Schenkerli i nie, to nie było dla nas, to nie nasz smak.
doppelbock, ale wędzony. Schenkerli niestety dokładnie był w takim klimacie nie do końca odpowiadającym.
Ale tutaj właśnie zobacz, te goździki, banany, taki słodki, taki wręcz ciężkawy zapach, ale bardzo przyjemny.
Bardzo piękny kolor niefiltrowanego piwa.
No.
Nie wie, nie wszyscy, nie wszyscy to lubią, natomiast ja bardzo lubię właśnie mętność w piwie.
Kolorek naprawdę. Ja bardzo lubię mętne piwa. O, tak to wygląda tutaj pod światło. Zmętnione, taka barwa pomarańczowo-mętna. Super.
Wiesz co, naprawdę mi e, trochę to piwo przypomina triple właśnie, chociażby ze względu na mętność, ze względu gdzieś tam na ten kolor e, i dokładnie się,
No i intensywność aromatów, nie? Masz, masz wrażenie, wąchając to piwo, jakbyś pił właśnie mocnego ale'a w belgijskim stylu.
cieszę się, że schłodziliśmy to piwko, bo, bo uważam, że to jest tutaj dosyć potrzebne.
No.
Nie jest to piwo zimne, ale jest schłodzone.
Tak, jest schłodzone. Tutaj mamy jeszcze na dnie bezcenny dymek, osad.
Tak, no ja powiem Ci szczerze, że nie przypominam sobie e, właśnie e, Polskiego piwa w tym gatunku.
Chyba jest pszenica dubeltowa yy, z Sulimaru dla Tesco.
Tak? Aha.
Tak, którą zresztą mam gdzieś tam w zapasach swoich piwnych, bo, bo się zaopatrzyłem.
Miałeś okazję już pić, czy jeszcze?
Nie miałem okazji pić, ale, ale mam. Więc generalnie
Będziesz miał na pewno, na pewno yy, w takim razie porównanie. W takim razie za degustację, za przyszło, przyszłotygodniową Szreniawę też, bo to...
tak, tak. Za degustację i za festiwal piwa w Szreniawie, o którym też warto powiedzieć kilka słów oddzielnie.
Dokładnie, ale może najpierw jednak
No.
mocna rzecz.
Mocna rzecz. Dokładnie. Czuć alkohol, nie da się ukryć.
Nie da się ukryć.
Jest rozgrzewające to piwo.
E, mniej czuć tych cytrusów niż bym się spodziewał, przyznam szczerze.
No, w takim, w takim, wiesz, mocnym piwie z wysokim ekstraktem to jednak te takie aromaty rześkie, cytrusowe, no siłą rzeczy są wycofane. Są banany za to intensywne. Jest goździk. Jest słodycz również.
Znaczy, na pewno trzeba powiedzieć, że czuć, że to piwo jest dopel.
Mhm.
Prawda? Że to bez dwóch zdań jest dopel, że to jest mocna, intensywna rzecz, która na pewno już teraz moje pierwsze odczucie, że to nie jest piwo codzienne.
No, naprawdę. Nie, to jest takie piwo, ono ma w sobie coś z piwa świątecznego, powiem tobie. Mi się tak trochę kojarzy właśnie ta moc, troszkę rozgrzewające, zimowe, w tym kierunku, nie?
Tak, no ee, faktycznie rozgrzewające jest bardzo,
Mhm.
więc tym bardziej doceniam, że, <laughs> że jest schłodzone,
Tak.
bo, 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 bo ciepłe piwo, czy kapsel jest dedykowane na atmosferze.
Tak wygląda. Kapsel. Kapsel Schneider Weisse, tak, Meine Hopfenweisse jest dedykowany konkretnie temu piwu, jest dedykowany, także zadbano o ten szczegół również.
Mhm.
No i muszę powiedzieć, że
Znaczy, do tego piwa trzeba podejść z szacunkiem na pewno, bo no powiem szczerze, nie odważyłbym się wypić tego piwa duszkiem.
hmm, kto z nas pija piwo duszkiem?
No,
My się delektujemy generalnie.
tak, no dokładnie. Mogę sobie wypić piwo nieco szybciej na grillu znajomych.
No, wiadomo, ale to nie jest, nie jest to piwo grillowe, jest to takie piwo typowo sesyjne, degustacyjne, żeby usiąść, żeby sobie tak wypić.
Dokładnie. Znaczy, piwo jest fajne, jeśli na przykład ktoś planuje dokładnie puścić sobie muzyczkę, jakoś się odprężyć, żeby to piwo sobie pić powoli, niespiesznie.
Mhm. Tak, tak. Tak. Nieśpiesznie, tak jak mówisz.
Tak, być może w zimowy wieczór.
No, myślę, że do zimowego wieczoru to bardzo dobrze smakuje, bardzo dobrze pasuje.
Bardzo fajne, nie? Myślę, że dokładnie, kiedy, prawda, no może teraz nie jest właściwy czas o tym mówić, ale kiedy mamy, prawda, ciemny wieczór, za oknami nas sobie pruszy śnieg, prawda, jest zimno.
Tak, jest zimno, chcemy się rozgrzać.
Tak, my przyszliśmy z jakiejś podróży, prawda, mamy czas, jest taki leniwy piątek, to ja myślę, że to piwo jak znalazł.
No.
Wtedy na pewno chętnie
Tak.
Bo nie jest, nie jest to piwo takie, którego pić się nie da. E, tak jak właśnie wspomniałeś o tym e, piwku Shirley? Shirley? Jak, jak, jak ono się nazywało?
Jakie? Które? Które?
Ten e, bok podwójny?
Mm, Schenkerla, Schenkerla, no, Schenkerla.
Schenkerla. Tak, no to tam Schenkerla to jednak była...
No ale tutaj nas pozamiatała ta wędzoność.
E,
My, nie przy...
tak, no...
My proste chłopaki nie przywykliśmy do wędzoności w piwie.
Nie, nie, dokładnie.
Nam się wędzoność bardziej z kiełbasą kojarzy niż z piwem, no nie ukrywajmy.
Tak. Ja powiem tak, e, lubię kiełbaskę i lubię piwo, ale tych dwóch rzeczy
Tak, kiełbaskę z piwem, do, yy, prawda, tutaj kiełbaska dobra i do tego piwko jak najbardziej.
jak najbardziej, super. E, tak, kiedy byłem w zeszłym tygodniu w Beskidach i taki zestawik sobie spożyłem, to weszło idealnie.
Mhm.
Czarna chora i kiełbaska z grilla.
Mhm.
Wspaniale, natomiast razem to, no to niekoniecznie. Natomiast tutaj, znaczy ja powiem tak, dobre piwo.
Dobre piwo, słodkie, jest taka słodycz wyraźna.
Mhm.
Ten aromat bananów i goździków też bardzo wyraźnie, dużo wyraźniejszy niż w takiej pszenicy klasycznej, niż w Hefeweizenie.
Tak, znaczy ja chciałem też powiedzieć, że nie ma tutaj bardzo dużo goryczki.
Nie, nie. Je, jest taka delikatna goryczka, też troszkę alkoholowa mam wrażenie, która się troszkę tam, ten alkohol jednak osiem dwa czuć.
Alkoholowe jak najbardziej. Mhm. Natomiast nie jest to takie, żeby, żeby właśnie, no, żeby ktoś się krzywił po tym.
Nie, nie, absolutnie. Ta słodycz bardzo ładnie tutaj balansuje, nie? To wszystko.
Ja powiem tak, no na pewno mojej dziewczynie, gdybym ją miał, tego piwa bym nie dał, jeżeli nie jest przyzwyczajona do pszenicy.
Mhm. Ja myślę, że wiesz, wiele osób jest w ogóle nieprzyzwyczajonych do smaku piwa pszenicznego jako takiego, nie?
Prawda. To prawda, właśnie powiem Ci, że z tych stylów piwnych, które proponowałem znajomym, którzy nie są jakby no, w, tak, w tematach piwnych, to, to ta pszenica ludziom najmniej podchodziła.
No bo to jest, wiesz, piwo mętne, z nieco innym aromatem, właśnie te goździki, banany, sama mętność niektórych odstrasza, piwa niefiltrowane, właśnie piwa pszeniczne, czy niefiltrowane lagery.
Ludzie często myślą, że to dla mnie już teraz zabawne, że jak jest piwo mętne, to jest piwo nieświeże, jest jakieś zepsute, prawda, i są takie dokładnie stereotypy.
Tak, tak, tak. S- są takie stereotypy gdzieniegdzie.
Zresztą gdzieś przeczytałem na jakimś blogu, że w Anglii by ci nikt piwa mętnego nie podał. Nie wiem jak jest, bo, bo przyznam szczerze, że właściwie nigdy w Anglii nie byłem. Nie piłem tamtych piw z kranu.
Czy ja jeszcze angielskiego piwa niefiltrowanego? Powiem tobie, chyba nie widziałem w butelce.
Więc może coś w tym być, nie? Że
Myślę, że są, ale myślę, że tak generalnie, jeśli chodzi o te piwa brytyjskie, to oni generalnie mają tendencję, żeby filtrować to wszystko.
żeby filtrować.
Że jest to wszystko klarowne, te wszystkie ale też są zawsze klarowne.
Natomiast...
W Polsce niefiltrowanego ale'a spotkasz, nie raz i nie dwa.
Mhm. Mhm.
Natomiast te angielskie, te butelkowe nawet, które są dostępne, zawsze są filtrowane.
Tak, no właśnie, co jest zupełnym przeciwieństwem stylu niemieckiego, gdzie, gdzie tam ich bazą, tak jak u nas są lagery, tak, tak w Niemczech jednak chyba pszenica dominuje.
No. No wiesz, oni są najlepsi, nie? Jeśli chodzi o piwa pszeniczne.
Jest, tak, tak, tak.
Potrafią to robić po prostu.
Tak, dlatego cieszę się, że dzisiaj właśnie mamy taką rasową niemiecką pszenicę. Po prostu.
I to specyficzną, bo podwójną.
Dokładnie. Natomiast e, tak jak Coffee Stouta wypiliśmy, można powiedzieć, duszkiem sobie, nawet nie wiadomo kiedy zniknął, e, tak tutaj no jednak, no mówię, no e, z szacunkiem
Tak. Tak. Respekt. Respekt jest wobec tej mocy i, i, i tego smaku.
respekt jest. Natomiast e, wiesz co, powiem Ci, że obawiałem się, że będzie bardziej przytłaczające, dlatego że nie.
Nie, ale właśnie nie. Pierwsze wrażenie było takie, że ten alkohol tak tutaj uderzył mocniej, ale potem się to jakoś wszystko wyrównało.
Dokładnie. Natomiast powiem Ci, że piłem często pojedyncze pszenice, które były o wiele bardziej przytłaczające, które były takie, e, które jakby no zostawały długo, tak, gęste, które zostawały, wiesz, w smaku później coś się robiło i cały czas się czuło tą pszenicę w ustach i na, następnego dnia czasami e, ten skutek niekoniecznie lubiany przez e, degustatorów i innych znawców trunków.
Mhm. Gęste bardzo. Takie. Mhm. No, to trzeba dużo wypić pszenicy wówczas.
E, no tak, tak, natomiast tu, tu, tutaj myślę, że powiem Ci, że aż tych ośmiu mimo wszystko chyba nie... Jest rozgrzewające, jasne.
Jest rozgrzewające, ale ma taką, taką elementarną pszeniczną rześkość zachowało, mimo wszystko.
Mhm.
Mimo tego, że to dopel, że, że moc.
Powiem Ci, że fajnie mi się pije to piwo.
No i ten aromat mi się bardzo podoba. On rzeczywiście mi się kojarzy, troszkę mi się kojarzy z triplem belgijskim, jak sobie wącham.
Mhm. Jest, nie? Jest coś takiego jak...
Jest takie, że ten szczun gdzieś tam tutaj po sobie tam gdzieś jest.
Gdzieś szczun jest w tle, tak, tak. Tak, a triple to do tej pory jest mój chyba ulubiony styl piwny.
Mhm.
E, nie ukrywam, bo, bo te triple, które piłem, były bardzo dobre.
Mhm.
Więc, więc faktycznie, no.
Jak będziesz w Tesco, to polecam Triple Blonda właśnie z Corneliusa. Ja go jeszcze nie piłem.
No właśnie, jestem ciekawy.
Dopiero go będę pił. No.
Jestem ciekawy, czy...
Ale te opinie, które są, są entuzjastyczne, więc myślę, że, że warto sięgnąć po niego.
No tak, my do tej pory mieliśmy okazję pić tripla e, właśnie Szczuna, tego tripla francuskiego.
No, naprawdę był to pamiętny, pamiętny triple to był.
No powiem Ci, że kiedyś muszę po niego sięgnąć.
Tak.
Już nazwy nie wymówię, ale jak zobaczę na półce, to na pewno będę wiedział.
Cena była godna, butelka zero trzydzieści trzy, ale mimo wszystko był wart swojej ceny.
No, powiem Ci, że zacnie uczciliśmy wtedy degustację.
Tak, tak, tak. To była wtedy degustacja rocznicowa i, i rzeczywiście była warta.
No, ten, ten triple, powiem Ci, dał radę.
Tak. Tak, dał.
Także, ale tutaj
A tu mamy bardzo udanego doppelbocka. Yy, tak, doppelbocka. Dobrze mówię? Tak, doppelbocka pszenicznego. Mocne pszeniczne piwo. Yy, bardzo ciekawa propozycja. Myślę, że warto po nią sięgać degustacyjnie, yy, aby spróbować, zobaczyć, jak to smakuje. Schneider Weisse, Meine Hopfenweisse T A P pięć. Tak sobie to piwo nazwano.
tak, no, ja chciałbym powiedzieć, że jeżeli ktoś faktycznie chce poznać świat piwny, e, no to nie może się ograniczać tylko, tylko do lagerów, stoutów czy ale'i, tylko naprawdę musi spróbować różnych stylów piwnych.
Oczywiście.
Nawet jeżeli niektóre mu nie do końca podchodzą, to, to nie powinien się tego obawiać, no bo e, tylko dzięki właśnie takim degustacjom, próbom e, jest w stanie, e, prawda, ocenić, porównać, docenić to, co, to, co ma.
Dokładnie. Dokładnie. Tak.
Dlatego
Dziedzictwo piwne europejskie i nie tylko europejskie jest bardzo bogate, więc zachęcamy tradycyjnym już tutaj blogowym wezwaniem, żeby pić dużo dobrego piwa. Pijcie dużo dobrego piwa. To był Schneider Weisse. Teraz zaczyna się część nieoficjalna degustacji, której już nie będziemy nagrywać.
dokładnie.
Yy, dziękujemy za uwagę. Wojtek Gandecki, Tomasz Migdałek, blog birofile blogspot kropka com.
Tak. Oglądajcie nas i, i, i jakby zachęcamy do, do właśnie waszych e, tutaj e, doświadczeń. Dzielcie się z nami również, wysyłajcie nam swoje opinie
Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, wszystko tam jest na blogu.
i zakładajcie blogi, a przede wszystkim pijcie dobre piwo, bo naprawdę jest z czego wybierać.
Tak. Jest z czego wybierać. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Na zdrowie.
Na zdrowie.